Cześć, ja jestem Julka i witam Was na kanale Matematyka z Julką. W swoich filmach pokazuję, że matematyka wcale nie musi być trudna. Jeśli masz problemy z tym przedmiotem, nie rozumiesz tego, o czym mówi się na lekcjach, a nie masz do kogo zwrócić się o pomoc, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o ułamkach zwykłych. Najpierw zacznijmy od tego, jak wygląda ułamek zwykły. Czyli tak. Na przykład weźmy ułamek 3/4. Ta liczba u góry to jest licznik. Ta kreska, która rozdziela te dwie liczby, to jest kreska ułamkowa, a liczba na dole to mianownik. Ok. I ten ułamek, w którym licznik jest mniejszy od mianownika, jest nazywany ułamkiem właściwym. I gdy licznik jest większy od mianownika, to wtedy mamy do czynienia z ułamkiem niewłaściwym. I takim ułamkiem może być na przykład 8 siódmych. To sobie tak oddzielimy, bo tak może się pomieszać. Ok. I ułamek niewłaściwy możemy też zamieniać na liczbę mieszaną, czyli taką, która posiada całość i ułamek. Czyli na przykład dwie całe, tutaj mamy te całości, oraz ułamek na przykład 3 ósme.
Ok. I teraz, zanim przejdziemy do działań na ułamkach zwykłych, warto wiedzieć, w jaki sposób skraca się ułamki, jak się je rozszerza, w jaki sposób zamienia się ułamki niewłaściwe na liczby mieszane i odwrotnie, jak z liczby mieszanej stworzyć ułamek niewłaściwy. I trzeba też pamiętać, że skracanie, rozszerzanie, zamiana ułamków niewłaściwych na liczby mieszane i odwrotnie nie zmieniają wartości liczby. Ok, czyli tak. Piszemy sobie jedynkę, a jakoś tak w kółeczku. I tak, jedynka to będzie skracanie ułamków. Ok, i na przykład bierzemy ułamek 6 osiemnastych. I tak, jak chcemy skracać, to po prostu dzielimy licznik i mianownik przez tą samą liczbę. Czyli 6 przez 6, a 18 też przez 6, bo obie liczby przez tę samą liczbę, czyli to daje nam, tutaj będzie 1, a tutaj na dole 3, czyli 1 trzecia. Ok, teraz dwójka, rozszerzanie ułamków. I rozszerzanie polega na mnożeniu licznika i mianownika przez tą samą liczbę. To jest wykorzystywane, gdy na przykład chcemy doprowadzić ułamek do wspólnego mianownika. No, do określonego mianownika. Tak lepiej. I znowu weźmy 3 czwarte.
I na przykład jak chcemy sprowadzić do mianownika 12, to tak. Musimy czwórkę, czyli nasz ten pierwszy mianownik, musimy pomnożyć przez 3, żeby dało nam 12. I trójkę też musimy pomnożyć przez 3, bo mnożymy przez tą samą liczbę. Obydwie liczby. Tu wyjdzie 9, a tu 12. Ok, teraz numer 3, czyli zamiana ułamka niewłaściwego na liczbę mieszaną. Czyli taką, która zawiera całość i ułamek, ale nie wiem, czy już będę to pisać, bo to trochę zajmie. Może napiszę tak szybciutko. Ok. Czyli teraz jak zamienić niewłaściwy ułamek na liczbę mieszaną? Weźmy na przykład ułamek niewłaściwy 17 piątych i żeby zamienić na liczbę mieszaną, to musimy podzielić 17 i 5. No 17 przez 5. Już mówię dlaczego, bo kreska ułamkowa to też inaczej znak dzielenia w ułamku. 17 na 5 to jest 3 i reszta 2. Czyli to nam wyjdzie 17 piątych, to inaczej 3 całe, bo tutaj mamy 3 całe i reszta 2, ale teraz co wpisać tutaj? Wpisujemy ten mianownik, który był wcześniej, czyli 5.
Ok. Teraz numer 4, czyli zamiana liczby mieszanej na ułamek niewłaściwy, czyli odwrotnie. Też tak się postaram szybko napisać. Ok. Ok, czyli na przykład weźmy te 3 i 2 piąte, czyli to, co nam wyszło w poprzednim przykładzie. I to się równa, jak już wiemy, 17 piątych, ale jak to wyliczyłam? A więc tak, gdybyśmy wcześniej nie mieli tego przykładu i nie wiedzieli zupełnie w tamtym przykładzie, to żeby to obliczyć, musielibyśmy zrobić tak. 5 razy 3. Tutaj mianownik mnożymy przez całość i później to, co nam wyjdzie, czyli 15, to licznik dodajemy wtedy do tego wyniku. Czyli najpierw to mnożymy z tym i to, co nam wyjdzie, po prostu dodajemy do licznika. Ok. Teraz przejdziemy już do działań na ułamkach zwykłych. Ok. Czyli 1, dodawanie i odejmowanie. I jeszcze przed dodawaniem lub odejmowaniem ułamków o różnych mianownikach należy je sprowadzić do wspólnego mianownika, ale takich wspólnych mianowników może być wiele. Jeśli doprowadzimy do wspólnego mianownika, to dodajemy lub odejmujemy liczniki, a mianownik przepisujemy. Ok, już pokazuję przykład. Czyli na przykład 2 trzecie dodać 5 szóstych.
Ok, i teraz sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli tym wspólnym mianownikiem może być no na przykład, nie wiem, szóstka. Czyli tutaj ten ułamek zostawiamy bez zmian, bo już tutaj mamy mianownik 6, ale tutaj nie mamy. Więc żeby wyszła nam szóstka tutaj z trójki, to musimy ją pomnożyć razy 2 i licznik też razy 2, bo przez tą samą liczbę. Czyli tak, tutaj wyjdzie 4 szóste i to przepisujemy, czyli 5 szóstych. I to nam da 9 szóstych, czyli tak jak mówiłam, że dodajemy liczniki, a mianownik przepisujemy. No dodajemy lub odejmujemy, w tym przypadku dodajemy. I teraz zamieniamy ten ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną. Czyli po prostu dzielimy 9 na 6 i to wyjdzie nam 1 i reszta 3 i mianownik przepisujemy 6. Ok. Teraz jeszcze jeden przykład. I mogliśmy też w tym przykładzie tutaj zrobić tak, żeby mianownik wspólny wyliczyć w ten sposób, że po prostu pomnożyć dwa mianowniki przez siebie, czyli 6 razy 3, albo 3 razy 6, bo to bez różnicy. I to nam daje 18. I w ten sposób też można wyliczać wspólne mianowniki. Tutaj jeszcze pokażę, co by wyszło, jakbyśmy tak zrobili. Czyli 2 trzecie dodać 5 szóstych. To nam daje 12 osiemnastych, bo tutaj razy 6 i tu też razy 6. I dodać 15 osiemnastych, czyli 27 osiemnastych. I teraz zamienimy to jeszcze na ułamek mieszany, czyli jedna całość, reszty 9 I mianownik 18. Jeszcze sobie skrócimy tutaj, bo można. Dziewiątkę przez 9 to nam da 1. To też przez 9. I tu nam wyjdzie 2. I to daje jedną całą i jedną drugą. A może tak. Dobra, teraz już następna strona. Czyli teraz będzie z odejmowaniem przykładzik. 4 siódme odjąć 1 trzecia. Tutaj wspólnym mianownikiem będzie 21, bo pomnożymy przez siebie te dwa mianowniki. I wtedy nam wyjdzie ich wspólny, czyli 21. Czyli to mnożymy przez 3 i to też przez 3. Tu przez 7 i to też przez 7. Czyli wyjdzie nam 12 dwudziestych pierwszych odjąć 7 dwudziestych pierwszych. Ok, i teraz wyjdzie nam 5 z tego na górze, a tutaj te mianownik po prostu przepisujemy 21. Ok, teraz numerek 2, czyli mnożenie. Ok, i przy mnożeniu ułamków można skracać licznik jednego ułamka z mianownikiem innego ułamka. Ale trzeba pamiętać, że przed przemnożeniem liczb mieszanych należy zamienić je na ułamek niewłaściwy. Ok, więc na razie sobie weźmiemy ułamki właściwe, a później się zajmiemy liczbami mieszanymi. Czyli 3 czwarte razy 6 piętnastych. A jakie krzywe. Ok. Więc to sobie skracamy z tym. Tu wyjdzie nam 1. Tutaj 5, bo skracamy przez 3 obydwie liczby. To możemy przez 2 skrócić obydwie liczby, czyli tu będzie 2, a tutaj 3. I teraz 1 razy 3, czyli 3, i 2 razy 5, 10.
Czyli 3 dziesiąte. Ok. Teraz z liczbami mieszanymi, czyli 2 całe i 3 czwarte razy 3 całe i 1 siódma. To nam daje 11 czwartych, bo tutaj sobie zamieniliśmy na ułamek niewłaściwy. I drugą liczbę też sobie zamienimy, czyli 22 siódme. I teraz sobie skracamy. To możemy przez 2. Tu nam wyjdzie 11, a tu 2. Czyli 121 czternastych. I teraz jak to zamienimy na po prostu ułamek właściwy, czyli 121 dzielone na 14, to nam da 8 i reszty 9. Czyli 8 i 9, mianownik przepisujemy 14. Ok, no i teraz dzielenie. Już może na następnej stronie zrobię. Już przy dzieleniu nie będzie tego dużo. I dzielenie jednego ułamka przez drugi zastępujemy mnożeniem przez odwrotność tego drugiego. Już tłumaczę, o co chodzi. Tutaj może sobie zapiszę dzielenie. Ok, 3 czwarte dzielone na 1 ósmą. Ok, i teraz pierwszy ułamek przepisujemy normalnie, ale drugi odwracamy. Ale nie możemy tu znowu zrobić dzielenia, tylko jak odwróciliśmy ten drugi ułamek, to zamiast dzielenia robimy mnożenie. I teraz zamiast 1 ósma będzie 8 pierwszych. Ale tu jest mnożenie. Przez to, że odwróciliśmy, to tu jest mnożenie. Sobie skrócimy. Możemy przez 4, więc tu będzie 1, a tutaj 2. I to nam da 6 pierwszych, czyli inaczej 6.
I ostatni przykładzik. 7 ósmych dzielone na 4 piąte. Czyli pierwszy ułamek znowu przepisujemy normalnie. Zamiast dzielenia robimy mnożenie, a drugi ułamek po prostu odwracamy, czyli 5 czwartych. Tutaj nie da się skrócić, więc po prostu to liczymy. 7 razy 5 to 35, a 8 razy 4 to 32. I teraz po zamianie na ułamek mieszany wyjdzie nam 1 cała i 3 32. I to tyle na dziś. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, a wtedy na pewno nic Cię nie ominie. Zachęcam Cię również do wciśnięcia łapki w górę. W ten sposób docenisz moją pracę i dasz mi dodatkową motywację do nagrywania kolejnych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!